A ja, panie prezydencie, pozwolę sobie jeszcze przekazać panu prezydentowi ofiarom grudnia, pisane przez mojego ojca i zadedykowane w ten sposób. Lat dziesięć rymy te w szufladzie leżały. Żółć je stygmatami czasu naznaczyła, na epilog dni tamtych spokojnie czekały, a w sercach rodaków wciąż nadzieja żyła. W dziesięć lat potem przyszły dni sierpniowe. Nazwisko Wałęsa dziś nad krajem świeci. Krzyże z kotwicą uczciły wypadki grudniowe i o tamtych dniach wiedzą dzisiaj polskie dzieci. I wiersze z grudnia i rysunki ojca przekazuję.
Czy da się ująć w tego wiersza rymy łzy, ból, krew ludzi i pożarów dymy, które tego miasto jak kirem żałoby otacza, niczym welon wdów i sierot głowy? Jak korona cierniowa niegdyś głowę Chrystusa, tak jak toga Cezara przed sztyletem Brutusa, jako ramię, pod które chroni głowę dziecina, tu, przed ciosem zdradzieckich spadkobierców Kaina, dym, wciąż kłębiąc się w górę, całe niebo zakrywa, jakby chciałby się pod nim skryła zbrodnia straszliwa, by ohydy tej zbrodni nie oświetlił blask słońca, by zniknęła przed światem, jako jedna z tysiąca mogił wielkich, zbiorowych, dziś nikomu nieznanych, w których szczątki zostały ludzi przez nas kochanych, bliskich moich i waszych, ojca, syna lub brata, co zginęli za Polskę, bo tak kaprys chciał kata. Czy słyszycie? Dziś, jak niegdyś strzelają, to z ich broni te salwy do tłumu oddają ich wyznawcy, uczniowie, towarzysze z bezpieki. Czy słyszycie głos pieśni, przygłuszony, daleki? Wyklęty powstań ludu ziemi, powstańcie, których gnębi wróg. Dziś więc powstali, groźni, niemi, pod ich stopami dudni bruk. Od Gdańska, Gdyni do Szczecina, ze stoczni, portów i fabrycznych hal, brać robotnicza jak lawina ulicą płynie i gniew, i żal.
A ponad nimi białe mewy, niczym gołąbki te Picassa, czekają, aż się ozwą śpiewy, lecz milcząc idzie robotnicza klasa. Tylko pod kopułę grudniowego nieba, jak płomień, co ogarnia stos, my pracy chcemy, chcemy chleba, słychać wołania gniewny głos. Słyszycie? Na ulicach strzały, jak niegdyś dekabrystów, dziś ich salwa wita. Tam, gdzie przed chwilą ludzie stali, na bruku plama krwi wykwita. Bój to był ich ostatni, krwawy skończył się trud. Padli od kul, od bratnich, zapamięta to lud.
Chłopcy z Grabówka, chłopcy z Chylonii. Dzisiaj milicja użyła broni. Dzielnieśmy stali, celnie rzucali. Janek Wiśniewski padł, na drzwiach ponieśli go świętojańską, naprzeciw glinom, naprzeciw tankom. Chłopcy stoczniowcy, pomścicie druha. Janek Wiśniewski padł, lecą petardy, ścielą się gazy, na robotników sypią się razy, padają dzieci, starcy, kobiety. Janek Wiśniewski padł, jeden zraniony.